Witam, z tej strony Ogrodnik. A dzisiaj pokażę Wam, jak przyciąć oto tą właśnie cytrynkę. Więc żeby przyciąć cytrynkę, musimy tak, przyciąć gdzieś tu w połowie. Jak tu jest tak, to tutaj, bo ponieważ jak sami widzicie, o, to jest główny tu pień. I żeby nie była taka digio, żeby się rozkrzywiała, trzeba przyciąć jak jest tu, o, to tutaj gdzieś. Zresztą wam pokażę, i jak to przytnę, to wam pokażę. No. Ogólnie to tak wygląda moja cytrynka. Tam jest jeszcze druga, ale to nie będę przycinał, bo jest jakoś tam wygląda, a tą chcę przyciąć. No dobra, to widzimy się po cięciu w takim razie. Dobra, właśnie tak przyciąłem moją cytrynkę. Chciałem sekatorem, a sekatorem było gorzej, więc tu tak jest poszarpane. Więc wziąłem takie właśnie nożyczki, było o 100 razy 100% więcej. Więc tak przyciąłem tutaj. Ta gałązka tak szarpana to tutaj jest. Tutaj tak, o. Tutaj co jest. Przyciąłem dotąd. I jeszcze tam ta druga. Oto tak właśnie dotąd. I później będzie tu puszczała następne gałązki. Więc myślę, że wam pomogłem, jak ciąć w marcu cytrynę, czy tam cytrusy. Więc jeśli wam pomogłem, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!